Cześć kochani, witam Was w nowym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z haulem kosmetycznym, także będzie to filmik skierowany głównie do dziewczyn, ale myślę, że znajdą się również panowie, którzy go obejrzą do końca. Od razu mówię, że tych rzeczy nie będzie jakoś dużo, dosłownie sześć, ale myślę, że całkiem fajne, dlatego stwierdziłam, że Wam je pokażę, także jeżeli jesteście ciekawi, co kupiłam, to zapraszam do oglądania. Jako pierwszy mam tutaj balsam do ust firmy E O S, czy tam E O S, jak wolicie. Ten jest akurat o zapachu marakui. Ja swój pierwszy balsam kupiłam chyba rok temu i on był o zapachu truskawkowym, o ile się nie mylę. Ja pamiętam jeszcze, jak go zamawiałam przez internet, bo one nie były nigdzie dostępne stacjonarnie. Teraz już w wielu miejscach możecie je zakupić. One są w stu procentach naturalne, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach organiczne. Mają bardzo fajne składy, fajnie nawilżają, mają świetne opakowanie, także czego chcieć więcej. Ja je bardzo lubię i kupiłam już kolejne. Następny produkt to odżywka do paznokci marki Sally Hansen. To jest odżywka, która ma wzmocnić nasze paznokcie i sprawić, że będą dłuższe. Ja zazwyczaj kupowałam te odżywki z Eveline osiem w jednym, teraz stwierdziłam, że kupię coś innego, także jestem bardzo ciekawa, jak ona się sprawdzi. Na pewno dam Wam znać w jakimś filmie. Mam nadzieję, że będzie równie fajna jak ta z Eveline. Następnie mam tutaj szampon do włosów z marki Planeta Organica. Ja z tej firmy jeszcze nic nie posiadałam, nie używałam też tego szamponu jeszcze. To jest kosmetyk naturalny, ze świetnym składem, co jest naprawdę super. I on jest odżywczy do wszystkich rodzajów włosów. E, nie wiem, jak się sprawdzi, tak jak mówię, zobaczymy. Powinien być dobry, ponieważ jest to naturalny produkt, bez żadnych silikonów, S L S-ów i innych, e, składników niepożądanych w takich kosmetykach. Następnie mam tutaj piankę do mycia rąk z Palmolive. W ogóle fajnie, że inna firma niż Bath and Body Works wypuściła kosmetyki tego typu, bo, e, nie były one wcześniej dostępne tak w drogeriach. Ja ją kupiłam akurat w Rossmannie za około dziesięć złotych. Były jeszcze dwa inne zapachy, chyba limonkowe i pomarańczowe. Ja wybrałam akurat tą wersję malinową. Mam tutaj dwie maseczki z firmy Skin siedemdziesiąt dziewięć. Pierwsza jest z miodem, taka lekko oczyszczająca, złuszczająca. A druga to maseczka nawilżająca do skóry suchej z filtratem ze ślimaka, także coś takiego innego. Mam nadzieję, że te maseczki dobrze się sprawdzą i fajnie będą działać na moją skórę. Marka dosyć znana, polecana, więc myślę, że będą naprawdę fajne. I ostatni już produkt to krem do twarzy firmy La Roche-Posay. To jest Effaclar Mat, czyli krem taki nawilżający, ale też zapobiegający błyszczeniu skóry. Ja z La Roche'a już miałam kilka kosmetyków, fajnie się u mnie sprawdzają, dobrze działają na moją cerę, także teraz właśnie tego kremu będę używać na dzień. To już były wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!